Cóż, przyjaciele, w rosyjskim świecie istnieje tradycja, która od wielu lat cieszy całą naszą bazę NATO w Estonii. Mówimy o kampaniach informacyjnych antykryzysowych. Chodzi o całą serię opowieści i programów, które propagandziści pilnie puszczają w telewizji, aby odwrócić uwagę głęboko myślących ludzi od prawdziwych problemów. Co więcej, aby pocieszyć Z-patriotów.
Następne sześćdziesiąt lat to najlepsze lata dla Rosji. Kraj zmierza w kierunku dobrobytu.
Rosja wygrywa w każdym przypadku. Rosja jest zwycięzcą. Rosja zażąda terytoriów, które do niej należą i stopniowo je dostanie.
Kryzys jest zjawiskiem zupełnie normalnym i teoretycznie nie ma w tym nic złego. Inną sprawą jest to, że Rosjanie, oczywiście niezbyt inteligentni, zaczęli zamieniać tego typu kampanię informacyjną w dziką farsę. Tak, tak, przyjaciele, to farsa z tłumami bezdomnych, miejskich wariatów i po prostu zwykłych pechowców, którzy pędzą kopniakami do Ostankino, aby siać zwycięskie prognozy dla całego kraju.
Prawa historii są nieubłagane. Czas na wojnę zakończy się naszym zwycięstwem. Chcemy, aby wszyscy żyli w pokoju, dlatego Putin i wszyscy nasi przywódcy powiedzieli, że nie zaczynamy wojen, tylko je kończymy. Zakończymy wojnę w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Horoskop dla Ukrainy pokazuje, że kraj ten straci całe swoje terytorium, a jego prezydent prawdopodobnie oszalał.
Mój Boże, dzieje się tam wiele oszustw. Przede wszystkim musi tam być jakiś krewny baby Wangi. Na przykład nieślubny syn wnuczki dawno zmarłej bułgarskiej staruszki, któremu ta zdradziła bezprecedensową tajemnicę w drodze z kuchni do toalety.
Zapytałem Wangę, jak rozwinie się przyjaźń z Ameryką, a ona powiedziała, że Ameryka nie jest naszym przyjacielem i że w ogóle tego nie widzę. Powiedziałem jak? Albo się załamie, albo rozpadnie.
I co najbardziej zaskakujące, wszystkie takie sensacje są poświęcone albo klęsce Ukrainy, upadkowi Ameryki, albo historiom o tym, jak dobry jest Putin.
Она Россию очень любила.
Bardzo kochała Rosję.
Россию.
Kiedy patrzę na Rosję, ciągle widzę literę W na niebie.
В небесах.
Wołga, Wołodia, Władimir,
Владимир Доди
Władimir Władimirowicz. Jego chwała nie zgaśnie, on odrodzi Rosję.
возродит Россию.
Nie, zdajemy sobie sprawę, że te prognozy są wymyślane przez redaktorów tych pieprzonych programów tuż przed ich emisją, ale oni naprawdę zrobili pośmiewisko z martwej staruszki. Baba Wanga w grobie wiruje jak pranie w pralce.
Wzdycha i mówi, że będzie tam źle. Szczególnie źle będzie na Ukrainie. Przyjdzie taki prezydent. Wesoły zielony dżentelmen. Wszyscy będą mu klaskać. Cały świat będzie mu klaskał.
Ale on zaprowadzi kraj do miejsca, w którym w ogóle nie będzie istniał. Mocarstwo, które zadeklaruje się przeciwko Rosji, przegra wojnę i zginie.
Oprócz zgniłych sensacji od bułgarskiej staruszki, pustogłowi Z-patrioci mają jeszcze jeden fetysz. Głęboki lód natychmiast daje ciepły strumień radości prosto pod sufit, gdy w telewizji pojawi się jakiś tajemniczy dziadek. No na przykład emerytowany generał wojsk alkoholowych. To trzykrotny bohater pijaństwa, który złapawszy wiewiórkę po czystym spirytusie, zaczyna widzieć przyszłość, przeszłość i gołe baby jako bonus.
Po raz pierwszy na ekranach legenda, skromny emeryt, w rzeczywistości właściciel wyjątkowego daru. Widzi przez ludzi, prawie jak rentgen, dokładnie diagnozuje i może leczyć równie dobrze jak Wanga.
Po raz pierwszy propagandziści pokazali takiego ninja czeburaszkę zaraz po spodziewanym zwycięstwie nad Ukrainą za dwa dni.
W gorącej wojnie pokonamy Ukrainę w dwa dni. Co tam jest do pokonania?
Skończyło się to totalnym pobiciem okupantów. Ludzie w Rosji byli kompletnie przygnębieni. Długoletnie mrzonki o niezwyciężonej armii rosyjskiej okazały się kompletną bzdurą. Niektórzy z nich chcieli nawet z żalu utopić się w wiejskim kiblu. Wtedy telewizja pokazała supertajnego generała strasznej tajnej armii. Posłuchajmy tego czerwononosego. Kiedy możemy spodziewać się zwycięstwa? I tak, pamiętajcie, że to wydarzyło się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Kiedy Zelenski podpisze kapitulację? Myślę, że gdzieś około września. We wrześniu powinno się uspokoić. Gdzieś około siedemnastego września.
A głupcy przed ekranami naprawdę zacierali ręce. Chwileczkę, Ukraińcy, po siedemnastego września będziecie na kolanach błagać o wybaczenie.
We wrześniu powinno się uspokoić. Gdzieś około siedemnastego września.
Ale zamiast zwycięstwa w okolicach tych dat armia rosyjska poddała najpierw obwód charkowski, potem północną część obwodu donieckiego i prawy brzeg obwodu chersońskiego. To było dla pagonów.
Najwyraźniej opuszczamy Chersoń. Nasza obrona będzie budowana na lewym brzegu. Gest dobrej woli, kurwa? Gest dobrej woli? Plus nikt nie został zwolniony.
Tutaj, niby w normalnym kraju, ukrylibyśmy tego śmierdzącego moczem dziadka gdzieś daleko stąd. Ależ nie. Generalissimus wpompował kolejne dwieście mililitrów, nawet bez sera, i zamiast przeprosić po prostu odłożył zwycięstwo na później.
Najważniejsze pytanie. Kiedy reżim w Kijowie zostanie ostatecznie zniszczony?
Продлится еще, конечно, около года, может.
Oczywiście jeszcze poczekamy z rok, może.
Вот по моим прогнозам все уладится в марте
Według moich przewidywań wszystko rozstrzygnie się w marcu
две тысячи двадцать третьего года, в марте.
dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Вот.
Gdzieś około siedemnastego marca wychodzi? Może plus minus kilka dni.
Nie trzeba dodawać, że nowa data również okazała się kompletną bzdurą. Nawiasem mówiąc, długo się śmialiśmy i byliśmy pewni, że propagandziści Putina nie będą chcieli po raz trzeci zawstydzać się takimi bohaterami. Ale nie, nadchodzi rok dwa tysiące dwudziesty piąty i zamiast obiecanego wyjścia na granicę Polski i Węgier.
Normalnym końcem specjalnej operacji wojskowej będzie granica wzdłuż zachodniego brzegu Bugu. Musi powstać nowa granica rosyjsko-węgierska i granica z Rumunią. To jest poprawne zakończenie specjalnej operacji wojskowej.
Musimy dotrzeć do granicy z Polską i wyczyścić to banderowskie gniazdo do skutku.
Kreml zgadza się na haniebny pokój. Tak, tak, dokładnie haniebny, ponieważ w ciągu trzech lat kraj, który obiecał pokonać NATO, nie był nawet w stanie zająć regionu Doniecka. Region Doniecki, Karl! Chociaż początkowo zamierzali rozwiązać tę kwestię w ciągu dwóch dni.
Pozostało zaledwie kilka dni do wyjścia na granice administracyjne zarówno byłego obwodu donieckiego, jak i byłego obwodu ługańskiego.
Oczywiście taka wiadomość sprawia, że Z-patrioci znów muszą pić wódkę ze smarkami. Co oznacza, że kraj potrzebuje kogo? No właśnie, nowego superbohatera. Na szczęście postanowili nie zgniatać dziadka po raz trzeci. Za pięćset rubli i zupkę w proszku znaleźli nowego dziwoląga. No dobra, człowieku, chodź, załóż piżamę, teraz zostaniesz emerytowanym superagentem.
Aleksiej Jurjewicz Sawin, którego tożsamość przez długi czas była tajemnicą wojskową. Emerytowany generał porucznik, były dowódca tajnej jednostki wojskowej dziesięć tysięcy trzy. Ze względu na swój niesamowity dar został nazwany medium bojowym. Do dziś przekazuje swoje sekrety i wiedzę innym.
No cóż, darujcie sobie. Cholera, bycie jasnowidzem bojowym to nie są żarty. Nareszcie, przyjaciele, możemy poznać przyszłość. Żyliśmy jak frajerzy. Nutis, generale, jakie są wasze przewidywania co do przyszłości Rosji pod rządami Trumpa?
Nie sądzę, że zgodzi się na wszystkie nasze warunki, ale myślę, że jest skłonny zaakceptować wiele naszych pozycji. Nie wyczuwam żadnej agresji ze strony Trumpa. Będzie uważał.
Wujku, naprawdę jesteś jasnowidzem? Właśnie w tym momencie kapitan oczywisty krzyknął brawo, czyli żałośni propagandziści wzięli pod uwagę błędy przeszłości i zamiast konkretów postanowili rozsmarować smarki na stole. I prawdopodobnie w ich przypadku jest to słuszne, ale wciąż mamy niewygodne pytanie. Dlaczego ten super tajny szaman bojowy mówi takie nudne frazesy? Gdzie jest lot myśli? Gdzie jest fantazja? Jak długo możemy słuchać tych mokrych fantazji na temat Zelenskiego?
Nie spełnił oczekiwań ani Europy, ani Zachodu. Wybory w U S A się odbyły. Europejczycy mają go już dość. Jest trupem. Polityczny trup.
To znaczy, czuję się, jakbym czytał posty w grupie Milicja Noworosji. Ukraina jest martwa, Zełenski zostanie zlikwidowany, a NATO wkrótce upadnie.
Jeśli Trump zdobędzie Panamę, Kanadę i Grenlandię, potrzeba utrzymywania NATO przez Stany Zjednoczone zniknie całkowicie. W Europie to rozumieją i się tego boją. Myślę, że znajdzie sposób na poradzenie sobie z tymi politycznymi słowikami. Zagłębiając się myślami w niedaleką przyszłość, Sawin nie znalazł tam nowego zamachu na Trumpa.
I tak, naprawdę współczujemy ludziom, którzy traktują tego rodzaju treści na poważnie. I nie chodzi nawet o to, że lekarze nie potrafią im pomóc. Jest znacznie gorzej. Ich ukochana ojczyzna ich nie szanuje. Propagandyści całkiem szczerze uważają obywateli swojego kraju za wszystkożerne bydło. Mówią, że można ich karmić najzwyklejszymi śmieciami, a oni i tak to zjedzą. Abyście zrozumieli, o czym mówimy, pokażemy teraz kilku innych propagandystów.
Przyjdzie matematyk, który wszystko przewidzi, słuchajcie go. Wszystko się zatrzęsie i ludzie będą pogrążeni w smutku. A wiele się zawali na zachodzie i wzrośnie na wschodzie. Ameryka upadnie, Ameryka też upadnie.
Kiedy to zobaczyliśmy, naprawdę nie wiedzieliśmy, czy się śmiać, czy wezwać karetkę. Afgański matematyk medium, oni tak na poważnie? Zgadnijmy, sprzedawał futra na bazarze, a teraz jest bez pracy?
To już jest punkt zwrotny. Ameryka zostanie wyczerpana jako wielka potęga. Nie będzie jej. Ameryka i wkrótce się wyczerpie. Zacznie się to w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. W dwa tysiące dwudziestym siódmym Ameryka jako potęga nie będzie istnieć.
Nie wspominając już o tym, że matematyk medium z Afganistanu teoretycznie powinien być w stanie przewidzieć jedynie ilość słomy makowej przeciąganej w worku przez górską przełęcz. Ale nie, według rosyjskich propagandystów, nawet obywatele Afganistanu przez dzień i noc myślą tylko o Ukrainie. Ukraina jest pępkiem ziemi. Cóż, posłuchajmy żałosnych prognoz, kiedy wojna już się skończy.
Jak chcesz, żeby wojna na Ukrainie się skończyła, to gwarantuję, że to się wydarzy za trzydzieści jeden dni.
Gwarantuję, rozumiecie, przyjaciele? Jest tylko jeden problem. Transmisja z udziałem kabaretu odbyła się dziewiętnastego stycznia. Ale czy jesteśmy jedynymi, którzy myślą, że trzydzieści jeden dni już minęło?
Powiedz pieprzoną prawdę.
Ale kanał N T V wcale się tym nie przejmuje. Ich zadaniem jest pocieszanie poddanych tu i teraz. Co tam jest? Kolejna prognoza, która się nie sprawdziła? No cóż, zdarza się. To nie jest aż tak wielka sprawa. Zamiast przeprosin oferuje obejrzenie strumienia świadomości kolejnego przebranego bezdomnego starca. Ten nowy już nie będzie kłamał.
Jasnowidz Mikołaj spodziewa się, że brzydki cień trzeciej Rzeszy zacznie szybko topnieć bliżej lata. Latem dwudziestego piątego przywrócimy granice naszego państwa rosyjskiego, a potem będziemy tam odpierać ataki wszelkiego rodzaju szakali.
Co dla kogo jest niejasne? Okazuje się, że zwycięstwo zostanie osiągnięte pod koniec lata i nie byle jakiego rodzaju. Abyście zrozumieli, okupanci rzekomo zajmą Charków i Odessę.
Wyzwolimy Mikołajów, Odessę, Charków, a potem będziemy mogli negocjować.
Mogę założyć się o głowę, że Rosja wygra. Rosja i tak zwana Ukraina będą zjednoczone. Być może będzie się nazywać Małorosją. A Białoruś, Rosja i Ukraina będą jednym państwem. Będzie się nazywać Wielką Rosją. Gwarantuję ci to.
A potem nastąpił moment, który każdy powinien zobaczyć. To bardzo jasno pokazuje, o co chodzi w tej telewizji rosyjskiej.
Pierwsza Wielkanoc jest krwawa, druga głodna, trzecia zwycięska. Jeśli wierzyć tym słowom przepowiedni, nadchodzący maj, podobnie jak osiemdziesiąt lat temu, może być miesiącem naszego nowego zwycięstwa.
Zwycięska Wielkanoc. Brzmi pięknie, prawda? Ale wiecie, co jest ciekawego w tej historii? Dokładnie taką samą prognozę już gdzieś słyszeliśmy. Tyle, że była to... Uwaga, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Już zapisujemy wszystkie ruchy.
Wtedy pod ostrzałem bojowników reżimu kijowskiego mnisi z Noworosji przypomnieli sobie proroctwo Jana z Odessy, który przepowiedział tylko trzy wojskowe Wielkanoce dla Ukrainy. Pierwsza Wielkanoc jest krwawa, druga jest głodna. Trzecia Wielkanoc, jeśli liczyć od początku specjalnej operacji wojskowej, przypada na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Trzecia jest zwycięska.
Więc rozumiesz, co zrobili propagandziści? Już w zeszłym roku bzdury bezdomnego starca przedstawili jako sensację, a gdy prognozy się nie sprawdziły, zwycięskie święta wielkanocne zostały po prostu przesunięte o rok do przodu. Pokażemy nawet te dwa fragmenty od początku do końca. No cóż, żeby wszyscy zrozumieli, jak beznadziejna i bezdenna jest propaganda Putina.
Druga jest głodna. Trzecia Wielkanoc, jeśli liczyć od początku specjalnej operacji wojskowej, przypada na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Trzecia jest zwycięska. Jeśli wierzyć tym słowom przepowiedni, nadchodzący maj, podobnie jak osiemdziesiąt lat temu, może być miesiącem naszego nowego zwycięstwa.
Z drugiej strony, skoro poddani milczą, a nawet klaszczą, to znaczy, że na takie treści zasługują. Jednak oszukiwanie samego siebie i patrzenie na świat przez różowe okulary sprawdzają się tylko na krótkich dystansach. A prędzej czy później rzeczywistość uderzy cię prosto w głowę.